Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj m.in. TRAKO 2025. Największe targi kolejowe w Polsce już wkrótce. Dworzec Rzeszów Główny odzyskał blask. Historyczny gmach w nowoczesnym wydaniu. Przemyśl stawia na nowoczesność. Największa inwestycja PKP Intercity w toku. FPS Cegielski uspokaja. Kontrakty realizowane są zgodnie z planem, mimo zatrzymania prezesa przez CBA. Nowe pociągi dla Dolnego Śląska. Koleje Dolnośląskie na torach sukcesu. Polska kolej coraz szybsza i bardziej wydajna. Modernizacja infrastruktury nabiera tempa. Zapraszam do wysłuchania. TRAKO 2025. Największe targi kolejowe w Polsce już wkrótce. Za niespełna 2 tygodnie rozpoczną się największe i najbardziej prestiżowe targi branży kolejowej w Polsce – TRAKO. To wydarzenie, które od lat przyciąga producentów, operatorów oraz pasjonatów kolei, prezentując najnowsze osiągnięcia techniki i innowacyjne rozwiązania transportowe. Podczas tegorocznej edycji zaprezentowane zostaną m.in. lokomotywa PESA Gamma 3.0, pokazana po raz pierwszy w gotowej formie, czy nowoczesne wagony dla PKP Intercity w nowym standardzie malowania i wyposażenia, produkowane przez FPS. Będziemy obecni z kamerą na targach przez wszystkie dni wydarzenia. Po ich zakończeniu opublikujemy obszerny materiał filmowy, jednak już w trakcie targów zapraszamy do śledzenia bieżących relacji fotograficznych. Regularne aktualizacje będą pojawiały się na naszych profilach w mediach społecznościowych, Instagramie oraz Facebooku. Linki do profili znajdują się w opisie filmu. Zachęcamy do obserwowania. Tegoroczna edycja TRAKO z pewnością dostarczy wielu ważnych i interesujących premier. Dworzec Rzeszów Główny odzyskał blask. Historyczny gmach w nowoczesnym wydaniu. Po 167 latach od swojego powstania dworzec kolejowy Rzeszów Główny ponownie stał się wizytówką miasta. Zmodernizowany obiekt, będący częścią Rzeszowskiego Centrum Komunikacyjnego, łączy dziś bogatą historię z nowoczesnością i komfortem obsługi pasażerów. Dworzec został zbudowany w 1858 roku przez Kolej Galicyjską Karola Ludwika.
W swojej długiej historii dwukrotnie ulegał zniszczeniom, jednak jego charakterystyczna bryła przetrwała. Największe zmiany przyszły w 1908 roku, gdy dobudowano restaurację oraz charakterystyczną wiatę peronową, tzw. werandę. Wtedy też obiekt zyskał secesyjny portal wejściowy. Dzisiejsza przebudowa przywróciła mu wygląd z lat 60. Z fasady usunięto późniejsze elementy, a elewacja z granitu i piaskowca odzyskała dawny charakter. Całość dopełnia duży elektroniczny zegar, widoczny zarówno od strony miasta, jak i torów. Inwestycja PKP SA, realizowana we współpracy z Polskimi Liniami Kolejowymi i miastem Rzeszów, obejmowała nie tylko modernizację samego budynku dworca. Powstał cały kompleks, Rzeszowskie Centrum Komunikacyjne z podziemnym parkingiem, przebudowaną stacją oraz nowymi przystankami komunikacji miejskiej. Hol główny o powierzchni 350 m2 stał się jasną i funkcjonalną poczekalnią. Uwagę przyciągają odnowione mozaiki z lat 60. ubiegłego wieku oraz fragmenty dawnych malowideł odkryte podczas prac konserwatorskich. Dworzec został wyposażony w elektroniczne tablice przyjazdów i odjazdów, nowoczesne kasy biletowe i udogodnienia dla podróżnych. Od ławek z portami ładowania po bezpośrednie zejście do parkingu i toalet na poziomie -1. Zachowano przy tym elementy historyczne. W przejściu podziemnym można podziwiać sklepienia kolebkowe i kamienne fundamenty. Na wyższych kondygnacjach znalazły się biura PKP Intercity, posterunek Straży Ochrony Kolei oraz przestrzenie do wynajęcia. Część z nich zajmie miasto. Powstaną tam m.in. wypożyczalnia książek, przestrzeń kulturalna i strefa dla dzieci. Nowy Rzeszów Główny to obiekt całkowicie dostępny dla osób z niepełnosprawnościami. Zlikwidowano bariery architektoniczne, a przestrzeń wyposażono w ścieżki prowadzące, plany dotykowe, oznaczenia Braille'a i systemy wspomagające osoby niedosłyszące. Równocześnie zadbano o ekologię i bezpieczeństwo. Wdrożono inteligentne systemy zarządzania budynkiem i nowoczesne instalacje przeciwpożarowe. Przebudowa kosztowała blisko 49 milionów złotych i została zrealizowana w formule Projektuj i buduj przez firmę Budimex. Część środków pochodziła z programów unijnych, w tym z funduszy europejskich dla Polski Wschodniej. Stacja Rzeszów Główny, leżąca na międzynarodowej linii E30, to jeden z najważniejszych węzłów kolejowych w Polsce południowo-wschodniej. Dziennie obsługuje ponad 15 tysięcy pasażerów i niemal 230 pociągów. Od dalekobieżnych Intercity przez RegioJet po regionalne połączenia Polregio czy Kolei Małopolskich.
Przemyśl stawia na nowoczesność. Największa inwestycja PKP Intercity w toku. Przemyśl staje się jednym z kluczowych punktów na mapie rozwoju infrastruktury kolejowej w Polsce. To właśnie tutaj, w dzielnicy Bakończyce, PKP Intercity realizuje swoją największą inwestycję infrastrukturalną – przebudowę nowoczesnego zaplecza technicznego z ekologiczną myjnią i halą obsługowo-naprawczą. Wartość przedsięwzięcia to aż 350 milionów złotych. W lipcu ubiegłego roku podpisano umowę na realizację inwestycji, a dziś zaawansowanie prac budowlanych sięga już około 35%. Najtrudniejsze roboty konstrukcyjne są za wykonawcami. Powstała nowa hala dla wagonów, część układu torowego, a także podziemne zbiorniki na wodę deszczową. W Przemyślu widać już zarys przyszłego zaplecza, które docelowo obejmie prawie 80 tysięcy metrów kwadratowych nowoczesnej infrastruktury. Hala obsługowo-naprawcza, całoroczna myjnia, budynek administracyjno-socjalny, stacja prostownikowa czy nastawnia kolejowa to tylko część powstających obiektów. Prace prowadzone są w taki sposób, aby bocznica kolejowa mogła nieprzerwanie funkcjonować i obsługiwać ruch pociągów krajowych oraz międzynarodowych. Nowa myjnia wagonów będzie pracowała w obiegu zamkniętym. Woda po procesie trafi do oczyszczalni, a część zostanie pozyskana ze specjalnych zbiorników gromadzących deszczówkę. Na dachu hali pojawią się panele słoneczne, które zasilą obiekty energią odnawialną. Myjnia ma być dostępna przez cały rok, niezależnie od pogody, umożliwiając nie tylko mycie pudła wagonów, ale także podwozi czy usuwanie graffiti. Oprócz hal i myjni na terenie bocznicy powstaje nowa nastawnia kolejowa, stacja paliw, punkty ogrzewania składów czy systemy zabezpieczania podwozi przed oblodzeniem. Całość dopełnia rozbudowa układu torowego i sieci trakcyjnej. W planach przewidziano przebudowę 10 torów i 29 rozjazdów oraz budowę dróg, placów manewrowych i parkingów. To inwestycja, która uczyni z przemyskiej bocznicy kompleksowe, w pełni nowoczesne centrum obsługi pociągów. Nowe zaplecze techniczne ma nie tylko zwiększyć efektywność przygotowywania składów do podróży, ale także bezpośrednio wpłynąć na komfort i bezpieczeństwo pasażerów. Szybsza obsługa techniczna, skuteczniejsze czyszczenie pociągów i większa przepustowość bocznicy oznaczają lepszą punktualność i wyższy standard podróży. Dodatkowym atutem będą nowe miejsca pracy. W Przemyślu po zakończeniu inwestycji zatrudnienie znajdzie około 150 osób. Projekt w Przemyślu jest częścią szeroko zakrojonego programu modernizacji zapleczy technicznych PKP Intercity. Do 2030 roku spółka zainwestuje blisko 3,5 miliarda złotych w modernizację 19 bocznic i stacji postojowych w całej Polsce. Już teraz trwają prace m.in. w Warszawie i Krakowie, a w planach są kolejne inwestycje w Lublinie, Białymstoku, Łodzi czy Gdyni.
Skala działań odpowiada na rosnące potrzeby. Tylko w ostatnie wakacje pociągami Intercity podróżowało rekordowe 26 milionów pasażerów, o blisko 3 miliony więcej niż rok wcześniej. Przemyśl nieprzypadkowo stał się miejscem tak dużej inwestycji. Codziennie wyjeżdża stąd 14 par pociągów krajowych oraz 4 pary międzynarodowe, m.in. do Berlina, Wiednia, Pragi czy Budapesztu. Nowe zaplecze techniczne sprawi, że miasto jeszcze mocniej umocni swoją pozycję jako ważny węzeł kolejowy łączący Polskę z Europą. FPS Cegielski uspokaja. Kontrakty realizowane są zgodnie z planem, mimo zatrzymania prezesa przez CBA. W ostatnich dniach media obiegła informacja o zatrzymaniu przez Centralne Biuro Antykorupcyjne prezesa fabryki pojazdów szynowych z Poznania. Funkcjonariusze CBA, działając na polecenie prokuratora Śląskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej, zatrzymali dwie osoby, w tym prezesa. Według ustaleń podejrzani mieli żądać korzyści majątkowej w wysokości 900 tysięcy złotych w związku z realizacją kontraktu na dostawę elementów do produkcji wagonów kolejowych. Fabryka z Poznania wydała specjalne oświadczenie, informując w nim, że nie wpłynie to na realizację kontraktów, które obecnie prowadzi spółka. Producent potwierdził też doniesienia, jednocześnie zapewniając, że działalność operacyjna przebiega bez zakłóceń, a spółka jest obecnie na etapie postępowania kwalifikacyjnego na funkcję prezesa zarządu spółki H. Cegielski, Fabryka Pojazdów Szynowych. W komunikacie wydanym przez FPS czytamy, że spółka potwierdza fakt zatrzymania prezesa przez CBA. Zarząd podkreśla, że firma współpracuje ze służbami i pozostaje do ich dyspozycji w zakresie prowadzonego postępowania. Jednocześnie, w trosce o dobro przedsiębiorstwa, podjęto szybkie działania organizacyjne. W porozumieniu z właścicielem spółki, Agencją Rozwoju Przemysłu, Rada Nadzorcza odwołała dotychczasowego prezesa i powierzyła obowiązki kierowania firmą Tomaszowi Zelwowcowi, dotychczasowemu członkowi zarządu, który uzyskał pełne uprawnienia do jednoosobowej reprezentacji spółki. Producent zapewnia, że wszystkie projekty realizowane w poznańskiej fabryce są kontynuowane zgodnie z harmonogramem. Dotyczy to zarówno modernizacji wagonów osobowych, jak i flagowego przedsięwzięcia budowy 300 nowych wagonów dla PKP Intercity z prawami opcji. Spółka zaznacza również, że prowadzi działania rozwojowe, aktywnie monitoruje pracę podwykonawców i dostawców, a także planuje zwiększenie zatrudnienia w obszarze produkcji.
Nowe pociągi dla Dolnego Śląska. Koleje Dolnośląskie na torach sukcesu. Dolny Śląsk ponownie stał się liderem w wykorzystywaniu unijnych środków na rozwój transportu kolejowego. 11 września na tory regionu wyjechały dwa wyjątkowe składy – pociągi w barwach Unii Europejskiej. Ich premiera zbiegła się z ogłoszeniem świetnej wiadomości. Koleje Dolnośląskie otrzymały rekordowe 618 milionów złotych dotacji z funduszy unijnych na zakup nowych pojazdów. Środki przyznane w ramach Centrum Unijnych Projektów Transportowych pozwolą na zakup aż 20 nowoczesnych pociągów ELF produkowanych przez bydgoską PESę. Pierwotnie planowano nabycie 10 składów, jednak przewoźnik skorzystał z opcji rozszerzenia zamówienia. Dzięki temu Koleje Dolnośląskie będą dysponować największą w Polsce flotą pięcioczłonowych elfów, łącznie aż 45 sztuk. Nowe pojazdy zasilą park taborowy, który po realizacji obecnych zamówień będzie liczył 118 pociągów. Oprócz elfów przewoźnik wzbogaci się także o 10 nowoczesnych ekodiesli, również zamówionych w PESie. Jak podkreślają przedstawiciele spółki, unijne dofinansowanie pokryło blisko 80% wartości projektów, co czyni Dolny Śląsk jednym z największych beneficjentów europejskich funduszy w zakresie transportu kolejowego. Nowe unijne elfy obsłużą m.in. trasę z Wrocławia do Legnicy. Dzięki prędkościom rzędu 160 km na godzinę czas przejazdu między tymi miastami wynosi zaledwie 37 minut. Na tej trasie kursuje już ponad 35 par pociągów dziennie. Polska kolej coraz szybsza i bardziej wydajna. Modernizacja infrastruktury nabiera tempa. Modernizacja polskiej infrastruktury kolejowej nie zwalnia tempa, a efekty ostatnich inwestycji są coraz wyraźniej odczuwalne zarówno przez pasażerów, jak i przewoźników towarowych. W ciągu ostatnich 12 miesięcy parametry sieci kolejowej poprawiły się na tysiącach kilometrów torów, co przełożyło się na krótsze podróże, lepszą punktualność i sprawniejszy transport towarów. Największą zmianę pasażerowie odczuwają w postaci rosnących prędkości maksymalnych pociągów. Od września ubiegłego roku przyspieszono ruch pasażerski na torach o łącznej długości ponad 1700 km. Dzięki temu szybciej podróżuje się między największymi ośrodkami w kraju jak Warszawą a Katowicami, Poznaniem a Szczecinem czy Katowicami a Legnicą oraz na trasach regionalnych jak Suwałki, Trakiszki czy Lublin-Przeworsk. Podróże stają się nie tylko krótsze, ale też bardziej komfortowe i przewidywalne. Wyższe prędkości oraz modernizacje ograniczają ryzyko opóźnień, zwiększają punktualność i poprawiają dostępność transportową regionów, które dotąd zmagały się z wykluczeniem komunikacyjnym.
Równolegle rośnie potencjał przewozów towarowych. W ciągu ostatniego roku prędkość składów towarowych wzrosła na blisko 1900 km torów. Co więcej, na ponad 2000 km torów podniesiono dopuszczalny nacisk osi do 221 kN, maksymalnego poziomu, który pozwala prowadzić najcięższe pociągi. Inwestycje polskich linii kolejowych sprawiają, że sieć staje się nowoczesna i bardziej wydajna. Wyższe prędkości i dopuszczalne obciążenia to realna korzyść dla pasażerów, przedsiębiorstw i całej gospodarki. Kolej zyskuje na atrakcyjności nie tylko jako wygodny środek transportu, lecz także jako ekologiczna alternatywa wobec transportu drogowego. I to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie do końca i ponownie zachęcam do obserwowania naszego profilu na Instagramie oraz Facebooku. Już wkrótce pojawi się tam mnóstwo zdjęć i relacji z nadchodzących targów TRAKO. A jeżeli materiał Wam się podobał, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału oraz zostawić ocenę filmu. Zapraszam również do sekcji komentarzy. Dziękuję za każdą aktywność i do usłyszenia kolejnym razem.